Jakie są szacunkowe koszty i czas wykonania? Prosta strona wizytówkowa do ośmiu podstron z indywidualnym projektem graficznym od trzech do siedmiu tysięcy złotych. Czas wykonania? Około czterech tygodni. Strona firmowa z blogiem do piętnastu podstron z indywidualnym projektem graficznym, copywritingiem, animacjami, systemem newslettera od pięciu do trzynastu tysięcy złotych. Czas wykonania od czterech do sześciu tygodni. Strona usługowa z systemem rezerwacji, z indywidualnym projektem do dwudziestu podstron, newsletterem, live chatem, jedną wersją językową od siedmiu do piętnastu tysięcy złotych, czas wykonania od pięciu do siedmiu tygodni. Strona premium z dużą ilością podstron od pięćdziesięciu, projektem graficznym premium, wersjami językowymi, niestandardowymi integracjami, na przykład z C R M-em, od ośmiu do czterdziestu tysięcy złotych. Czas wykonania od sześciu do dziewięciu tygodni. Strona e-learningu, umożliwiająca udział w szkoleniach online od piętnastu do trzydziestu pięciu tysięcy złotych, od ośmiu do szesnastu tygodni. Strona na autorskim C M S-ie, w zależności od funkcjonalności i ilości podstron, od pięćdziesięciu do nawet stu trzydziestu tysięcy złotych, od szesnastu do dwudziestu czterech tygodni wykonania. Pamiętaj, że to są tylko średnie widełki i orientacyjne terminy, zakładające terminowość obu stron, a ostateczna wycena i czas wykonania będą zależały od funkcjonalności, które mają zostać wdrożone.